Rozdział pierwszy. Herbert dotarł do schodów na piętrze i usłyszał odgłos otwieranych drzwi. Z dłonią na poręczy przystanął i uważnie nasłuchiwał. Przez romboidalne szybki okna księżyc w pełni świecił tak jasno, że Herbert nie musiał nawet zapalać światła w korytarzu. Kto tam jest? Spytał. Starał się, aby zabrzmiało to stanowczo, ale serce łomotało mu w piersi i z trudem łapał oddech. Po 42 latach przywykł do stęchłej woni starego dębowego drewna wiecznie obecnej w All Hallows Hall, lecz w tej chwili czuł ją silniej niż zwykle, jakby dom się pocił w niecierpliwym wyczekiwaniu. Za plecami Herberta zatrzeszczała deska w podłodze. Odwrócił się, lecz nie zauważył niczego poza ciemnymi, olejnymi portretami rodziny Wilmingtonów, spoglądającymi na niego złowrogo spod orzechowej warstwy 400-letniego werniksu. Nie zamierzał tu wracać, przynajmniej nie po zmierzchu. W czasie pełni opuszczał All Hallows Hall na 3 dni i nocował w hotelu Marine w Paignton. Tym razem jednak zapomniał zabrać ze sobą księgę rachunkową, a miał już dwutygodniowe opóźnienie w zgłoszeniu formularza o zwrot podatku. Odczekał jeszcze całą minutę. Słyszał tylko odgłos wiatru gwiżdżącego smutno w kominach. Lecz mieszkał w Dartmoor tak długo, że te nieustanne przeciągi nie robiły na nim wrażenia. Kimkolwiek jesteś, żałosny potępieńcze, życzę ci miłego weekendu. Zszedł o jeden stopień i w tym samym momencie usłyszał za sobą tupot biegnących nóg. Zanim zdążył się ponownie odwrócić, poczuł uderzenie jakby młotem w łysiejący tył głowy. Runął do przodu i wymachując w powietrzu rękami i nogami, stoczył się ze schodów w tumanie rachunków, kwitów i biletów kolejowych. Na podejście półpiętra wpadł na drewnianą ścianę i grzmotnął barkiem i lewą stroną czoła o listwę przypodłogową. Oszołomiony i zdezorientowany próbował się podźwignąć na kolana, lecz stracił równowagę. Przechylił się na bok i poleciał dalej w dół.
Koziołkując, poczuł i usłyszał trzask pękającego kręgosłupa. Wylądował w holu z policzkiem na wytartym chodniku i leżał, wpatrując się w spłowiały, żółty kwiat lotosu. Serce biło mu coraz wolniej i wolniej. Na schodach rozległy się powolne kroki. Kopnięte rachunki Herberta wzbiły się w powietrze i pofrunęły na wszystkie strony niczym wyschłe liście. Na półpiętrze zjawiła się postać, której kontury odcinały się na tle okien. Gdyby Herbert, spadając, nie skręcił karku i mógł spojrzeć w górę, rozpoznałby tę postać po włosach, wygolonych po bokach i postawionych w ostry grzebień niczym lśniąca płetwa rekina. Postać przez całą minutę patrzyła z góry na leżącego Herberta, jakby nie miała ochoty zejść na dół, aby sprawdzić mu puls, lecz chciała się upewnić, że już się więcej nie podniesie. Po dłuższej chwili wróciła na górę. Gdyby Herbert był jeszcze przytomny, usłyszałby trzeszczące deski podłogi na piętrze, a następnie dalekie, ciche kliknięcie zamykanych drzwi do sypialni. Rozdział drugi. Rob siedział przed komputerem, marszcząc w skupieniu czoło, kiedy zaterkotał telefon. Wiki, możesz odebrać? Jestem w samym środku pieczenia kiełbasek dla Timiego, a ja w samym środku animacji. Nie mogę jej zostawić nawet na moment. Wiki nie odpowiedziała, a telefon dzwonił dalej, aż w końcu Rob usłyszał, jak żona wychodzi z kuchni do holu. Po kilku sekundach dobiegły go niewyraźne słowa. Naprawdę? Rozumiem. Potem nastąpiła dłuższa przerwa. Tak, dobrze, przekażę mu. Odezwała się w końcu. Mamusiu, jestem głodny, jęczał Timmy. W tej chwili nie mogę, Timmy, powiedziała Vicky. Weszła do jadalni, którą Rob wykorzystywał jako swój gabinet. Nie podniósł głowy, ponieważ rysował właśnie kobietę wyprowadzającą na spacer psa na obsadzonej drzewami ulicy. Kto dzwonił? Psia krew. Zdekoncentrował się i rozsmarował mu się ogon psa. Margaret Walsh z Make Peace and Trot. To prawnicy mojego taty. Czego chciała? Cholera! Twój tata nie żyje.
Przez dłuższą chwilę Rob nie odrywał oczu od ekranu. Potem opadł na oparcie krzesła i odwrócił się. Nie żyje? Zameldował się w hotelu Marine w Paignton. Tak powiedziała. Ale się nie pokazał. Nie odbierał telefonu, ani stacjonarnego, ani komórki. W końcu zadzwonili do więzienia, ale pracownicy stamtąd też nie mogli go złapać, więc wysłali do niego dwóch ludzi. Przed wejściem do domu stał jego samochód, a drzwi frontowe były otwarte. Znaleźli go leżącego na podłodze u stóp schodów. Rob odwrócił się i wyłączył komputer. Będzie musiał zacząć tę animację od początku, ale był zbyt wstrząśnięty, żeby pracować dalej. Nieraz się zastanawiał, jak zareaguje na wieść o śmierci ojca. Niekiedy sądził, że poczuje ulgę, nawet radość. Herbert Russell był samolubnym, porywczym i nieczułym służbistą. Lecz żeby oddać mu sprawiedliwość, należy zauważyć, że zdarzały mu się akty niespodziewanej wielkoduszności. Rozdawał swoim pracownikom kosze z prezentami na Boże Narodzenie. Przekazywał pieniądze miejscowym organizacjom charytatywnym. Rob zawsze jednak podejrzewał, że ojciec próbuje w ten sposób przekonać rodzinę i podwładnych, że jego despotyczny sposób bycia jest dla nich dobrodziejstwem i że pewnego dnia mu za to podziękują. Albo chciał się upewnić, że nie zaprzepaści swoich szans na przyjęcie do nieba. Powiedzieli ci, gdzie teraz jest? Zawieziono go do szpitala Derriford w Plymouth na sekcję zwłok, bo to nagła śmierć i tak dalej. Policja bada sprawę. Uważają, że ktoś mógł się włamać do domu i go napaść. Naprawdę? No cóż. Miał sporo wrogów. Każdy by miał, gdyby pracował jako naczelnik więzienia. Zwłaszcza taki naczelnik jak on. Vicky podeszła do męża i pogładziła go po kasztanowych włosach. Nie jesteś przygnębiony? Nawet troszeczkę. Mimo wszystko był twoim ojcem. Rob wziął ją za rękę. Jedyną przygnębiającą rzeczą w tym wszystkim jest wspomnienie, jaka nieszczęśliwa była przy nim mama. No i trzeba zorganizować pogrzeb. A to znaczy, że będziemy musieli się spotkać z Martinem i Katrin. Boże, miej nas w swojej opiece. No i z Grace. Nie mam nic przeciwko Grace, o ile nie przywiezie ze sobą tej koszmarnej Portii.
Zapatrzył się w czarny monitor komputera. Na ekranie zobaczył swojego ducha, który znacznie bardziej przypominał jego mamę niż ojca. Zaledwie tydzień temu świętował 39. urodziny, ale mógłby uchodzić za mężczyznę 10 lat młodszego. Vicky powiedziała kiedyś, że zakochała się w nim, ponieważ z ciemnymi lokami i nieco ciężkimi, opadającymi powiekami przypominał jej lorda Byrona. On z kolei zakochał się w jej uduchowionych, fiołkowych tęczówkach, rozmarzonej bladej twarzy i jasnych warkoczach. Uwielbiał też, jak snuła się po mieszkaniu w powłóczystych sukienkach do kostek, niczym modelka prerafaelickiego artysty. Chociaż jej osobowość nie miała w sobie nic uduchowionego ani powłóczystego. Czy Margaret Walsh mówiła coś na temat pochówku? Czy tata życzył sobie pogrzebu w trumnie czy kremacji? Nie, nic na ten temat nie powiedziała. W takim razie będę musiał zaczekać, prawda? Na co? Na to, czy mogę zatańczyć na jego grobie, czy będę musiał spuścić jego prochy w toalecie. Rob, dobrze wiesz, że wcale nie jesteś taki mściwy. Właściwie masz rację. Nie jestem mściwy. Jeśli jest coś, czego się nauczyłem od taty, to tego, jak być uprzejmym. Jeden uśmiech może zdziałać więcej niż 1000 krzyków. Mamusiu! Zawołał Timmy. Tak rozpoczyna się najnowsza powieść Grahama Mastertona Dom Stu Szeptów. Powieść, nad którą kanał Mystery TV pełni patronat medialny, co mnie niezmiernie cieszy, bo jest to według mnie nawet i zaszczyt, że możemy objąć patronatem najnowszą książkę jednego z mistrzów grozy. No, tych mistrzów mamy według mnie dwóch. Stany Zjednoczone mają Stephena Kinga, Wielka Brytania ma Grahama Mastertona. Jeżeli chodzi o Grahama Mastertona, moja ostatnia przygoda z jego książkami to była seria z Katie Maguire. To jest pierwsza część Białe Kości i to była bardziej powieść kryminalna. Zacząłem się nawet zastanawiać, dlaczego autorzy, właśnie ci mistrzowie grozy, powoli odchodzą od tego gatunku, jakim jest horror. Dlaczego Stephen King zaczął zmierzać gdzieś w kierunku kryminału? No bo chociażby cykl Pan Mercedes według mnie to taki trochę cykl kryminalny. Graham Masterton rozpoczął serię z Katie Wire, która jest swoją drogą bardzo fajną serią kryminalną, ale zacząłem się zastanawiać, gdzie w tym wszystkim jest miejsce na ten horror, na ten początek, z którego Stephen King na przykład się wywodzi, z którego też Graham Masterton zasłynął, bo jednak ci pisarze przyzwyczaili nas do mrocznych, krwawych, zimnych powieści grozy. Gdy tylko pojawiły się w prasie informacje o nowej książce Grahama Mastertona, czyli Dom Stu Szeptów, zacząłem niecierpliwie czekać na dzień premiery, kiedy wreszcie będę mógł tę książkę przeczytać. Przyznam szczerze, że zgodzę się chyba ze Stephenem Kingiem, który powiedział: pierwsze miejsce na mojej liście książek, które koniecznie muszę przeczytać w tym roku. Ja twierdziłem to samo i gdy tylko tę książkę otrzymałem, od razu zabrałem się za czytanie. No i co w tej książce mamy? Oczywiście całej treści wam nie zdradzę, bo jaki byłby wtedy fan z czytania. Natomiast jak zauważyliście po pierwszych dwóch rozdziałach, bohater Herbert Russell, który był byłym naczelnikiem więziennictwa, zjawia się w dworze All Hallows Hall i tam ginie w niewyjaśnionych dla rodziny okolicznościach, a w nieco bardziej jasnych okolicznościach dla nas, dla czytelnika, ponieważ my już w pierwszym rozdziale widzimy, że za tą śmiercią stoi ktoś inny. Ktoś albo coś. No i co w książce mamy dalej? Syn naszego, no nieszczęsnego bohatera, Rob, jego syn Timmy, a także jego rodzeństwo zjeżdżają do dworu, aby tam ustalić sprawy związane z pogrzebem, związane z testamentem i ogólnie aby ustalić, co dalej. Nikt tego dworu nie chce, wszyscy chcą jak najszybciej się go pozbyć i jak najszybciej to miejsce opuścić, ale wtedy zaczynają dziać się przeróżne, przedziwne rzeczy i głos zabiera właśnie dom, ten nawiedzony, można by powiedzieć, dwór. Mieszkańcy, którzy tam właśnie teraz się wprowadzili, czyli całe rodzeństwo, zaczyna w różnych miejscach, w różnych okolicznościach zaczynają słyszeć właśnie tytułowe szepty. Co dziwne, oni nie reagują na te szepty jakimś mocnym przerażeniem, nie uciekają nagle z tego domu, tylko wręcz przeciwnie, szukają wyjaśnienia i chcą stawić temu czoło. Jak również zauważyliście w początkowych rozdziałach, Graham Masterton bardzo zwinnie prowadzi narrację, ale to już u Grahama Mastertona jest poniekąd standard, więc jeżeli znacie jego literaturę, dobrze wiecie, jak fajnym, lekkim piórem dysponuje. Oprócz grozy znajdziemy tutaj również mnóstwo humoru, humoru czarnego, a także mnóstwo sarkazmu i ironii. Myślę, że Graham Masterton zrobił to po to, by poniekąd uśpić naszą czujność, aby czytelnik zapomniał, że czyta horror. Czytamy zabawny, humorystyczny fragment tylko po to, by za moment sieknąć nas w głowę czymś ostrym, czymś, co przyprawi nas o gęsią skórkę i zjeży nam wszystkie włosy na głowie. Taki jest właśnie Graham Masterton. Ja książkę pochłonąłem w kilka wieczorów. Niestety musiałem to podzielić na wieczory. Plusem jest to, że są bardzo krótkie rozdziały i czyta się to bardzo zwinnie. I to jest minus tej książki. Minusem jest to, że czyta się to bardzo szybko i bardzo szybko nadchodzi nagle ostatnia strona i koniec książki. Może być to minus, bo przyznam szczerze, że Graham Masterton bardzo mocno wciągnął mnie w swoją historię, swoją narracją i stylem pisania. Nie odczuwałem tutaj nudy, bardzo dobrze się przy tym bawiłem. I być może lepiej zostawić to właśnie w takiej formie, przy takiej objętości, niż napisać dwa razy tyle, ale w pewnym momencie moglibyśmy odczuwać znużenie, zmęczenie materiału, pewną powtarzalność. Jak pokazał Graham Masterton w tej książce, motyw nie jest może jakiś innowacyjny. Mamy nawiedzony dwór, mamy ludzi, którzy do tego dworu przyjeżdżają i zaczynają dziać się dziwne, niewyjaśnione rzeczy. Jednak Graham Masterton pokazuje, że nawet do takiego tematu można podejść ze świeżym spojrzeniem. Można napisać coś zupełnie na nowo i nie dać czytelnikowi tego pozoru, że już to zna, że już gdzieś to było, że już gdzieś to słyszał, że już gdzieś to czytał. Mimo że są momenty, że zaczynamy się zastanawiać i zaczynamy domyślać się, co za chwilę nastąpi, to mimo wszystko czyta się tę powieść z zapartym tchem. Są momenty, że może przejść dreszcz, są momenty, gdzie zaczniemy się z tego śmiać, czyli wszystko to, co u Grahama Mastertona lubię najbardziej. Polecam wam bardzo gorąco najnowszą jego powieść. W księgarniach już od 15 września Dom Stu Szeptów. Ja bawiłem się świetnie i naprawdę nie żałuję żadnej chwili spędzonej przy tej książce.
A jeżeli ty chciałbyś stać się posiadaczem właśnie tego egzemplarza jednej książki Dom Stu Szeptów, którą przygotowaliśmy dla was razem z wydawnictwem Albatros, mam dla was konkurs. Do wygrania będzie właśnie książka. Dorzucę do tego taką oto kartę, pocztówkę Mystery TV z podpisem, może komuś służyć jako zakładka do książki. Pytanie konkursowe jest proste. Jak ma na imię wnuczek Herberta? Wnuczek Herberta, Herbert zginął już na samym początku, czyli syn Roba. Pytanie jest proste, bo tak naprawdę odpowiedź macie już w pierwszych rozdziałach, które mogłem przeczytać na kanale Mystery TV. Swoje odpowiedzi piszcie w komentarzach poniżej. Ja oczywiście wybiorę jedną osobę, z tą osobą się skontaktuję, no i ktoś otrzyma taki właśnie egzemplarz książki Dom Stu Szeptów, najnowsza powieść Grahama Mastertona, którą naprawdę gorąco wszystkim polecam.